Doblo nie działa, także na rowerze.
I te dwie końcówki drążków.
Skrzynia, uszczelniacz i wymiana sprzęgła. Jedną śrubę udało mi się delikatnie ruszyć. Cześć moi drodzy, z tej strony Janek. Wyzwanie morsowania dla Łukasza swoją drogą, a inne sprawy związane z wyprawami na ten rok swoją drogą. Jak słyszycie, jestem <laughs> zajechany, dopiero wstałem. Fryzura jak Chopin po koncercie, no ale trzeba nagrać odcinek. W tym odcinku opowiem Wam, w jakim stanie technicznym jest Doblo, ile serca, ile pracy, ile pieniędzy w niego włożyłem w ciągu ostatniego roku, a szczególnie w ciągu ostatnich 2-3 miesięcy i zobaczycie, czy jestem spokojny na wyprawy, czy uważam, że Fiat przetrwa bardzo trudne warunki, parę miesięcy podróży. I ten odcinek jest tylko dotyczący tak naprawdę napraw Fiata, całych spraw związanych z techniczną stroną, z aspektami technicznymi samochodu, jego sprawności. Następne odcinki będą już tylko i wyłącznie z przebudowy i przygotowania do van life'u. Tyle kochani, zapraszam do oglądania. Już wjechałem na działkę. Tutaj mam nowe łączniki. Także kolejna wymiana, tym razem we własnym zakresie, bo jestem w stanie to sam zrobić, także biorę narzędzia i działam. Łącznik stabilizatora. Dokładnie tą część muszę wymienić na dwie śruby. Dostęp, no w miarę jest taki, że dam radę na działce to zrobić. Chciałem brać podnośnik, ale chyba dam radę bez. Zastosowałem taką dźwignię z profila, bo bardzo ciężko śruba trzyma. Prosta naprawa okazała się być udręką, bo odkręcając nakrętkę kręci się cały tutaj środek i muszę przeciąć. Także zdejmuję gumę z góry, z dołu i zaraz wchodzi w grę szlifierka kątowa. Ale się rozgrzało, ale przeciąłem. Się narobiłem. Naprawdę bardzo ciężko, żeby to zdemontować. Ale czas zaraz na nowe. Takie porównanie od razu. Nowe, stare, nie? Straszny był stan tego starego. Oczyściłem tę powierzchnię szczotką drucianą i zabezpieczę takim preparatem antykorozyjnym. No bo jak już mam dostęp, to czemu nie? Zabezpieczone, czekam aż chwilę wyschnie i zaraz przykręcam łącznik. Okej, nie zwróciłem uwagi, że tu jest miejsce na klucz ampulowy i dlatego się kręciło. Dużo pracy na marne, no ale się przynajmniej nauczyłem.
Wymieniona część, jutro druga strona, bo się ciemno robi. Z drugiej strony też już wycięte, zabezpieczone. Przy okazji tutaj posmarowałem oczywiście szczotką drucianą, wyczyściłem i brunoksem. Brunoksem jak zawsze. Ciach. Tak chociaż odrobinkę. Ten jest z wczoraj, ten z dzisiaj. Musiałem uciąć, bo nie jestem w stanie żadnej dźwigni zastosować, jak auto stoi w ten sposób. Dzisiaj jeszcze wziąłem podnośnik, żeby troszeczkę wygodniej się pracowało, ale bardzo ciężko. No i co? I też musiałem uciąć. Na kanale bym to zrobił bez problemu, ale tutaj nie ma opcji. No i dobra, druga strona zrobiona. A dzisiaj uszczelniacz półosi. I bardzo serdecznie polecam tego pana. Nadszedł czas na wymianę stacyjki. Taka pokrywa na dwóch śrubeczkach. Tutaj dwa wtyki, jeden, drugi. Sprawdziłem, jakie piny, bo są dwa rodzaje tych stacyjek. I teraz bardzo trudna rzecz. Trzeba odkręcić, tam widać takie śruby. Praktycznie nie ma dostępu, także diaksem muszę to przeciąć. A i tutaj zdejmuję immobilizer. No i czas wymienić tą stacyjkę. Tak wygląda nowa stacyjka na dwie śruby, ale mówię, muszę to przeciąć diaksem, bo nie idzie w ogóle w żaden sposób tego wymontować. Dobra, naciąłem i widzicie? Tutaj jest gwint od śrub, a z drugiej strony nie ma nakrętki, są takie stożki, żeby tego się nie dało odkręcić praktycznie. Także muszę uciąć te śruby i potem takimi obcęgami spróbuję jakoś to wywalić. Porozwalane, bardzo trudny dostęp, ale już coraz bliżej celu tutaj. Jeszcze to poucinać, śruby i montujemy nową stacyjkę. Jedną śrubę udało mi się delikatnie ruszyć. I ją teraz tak pomalutku, powolutku kręcę po pół obrotu, nie? O, już prawie. Jest! Ale się mordowałem. Jeszcze została jedna. I już wiem, dlaczego takie chamstwo. Zobaczcie, ktoś tutaj uciął tą śrubę, a było coś takiego. I można było bez problemu odkręcić. Czemu to ucięli? Nie mam pojęcia. Okej, wymontowałem. Była droga przez mękę. Gdyby ktoś nie ściął tych śrub, to byłaby 10-minutowa naprawa, a tak to z godzinę się męczyłem, żeby to pociąć. W okazji widzę, Przy okazji, że ta izolacja jest taka już w kiepskim stanie, więc tutaj troszeczkę obwiążę nową. Odrobina nowej izolacji i od razu lepiej to wygląda. A akurat miałem rolkę takiej specjalnej do kabli z takim meszkiem. <laughs> No i tutaj ósemeczką pięknie się to dokręciło. No i dobra, podłączamy. Pyk. Pyk. I tu zaraz pójdzie immobilizer. Tu akurat nie ma filozofii, są dwa takie małe wrębki, są dwie takie blokady. Wciskam i tyle. No i już siedzi. I a propos odpalania, wkładam nowy kluczyk, a ten stary z immobilizerem tuż obok. I zobaczcie, co się dzieje. Kontrolki się świecą. Zero reakcji. Nie reaguje po prostu. Rozrusznik na 100%. Właśnie jadę Fiacikiem, odebrałem od mechanika. Trzeba było zrobić kabel przy rozruszniku, bo był beznadziejnie zrobiony przeze mnie. Także da takie specjalne wejście w tyk. I dodatkowo padł bezpiecznik. Jeszcze muszę przyrobić immobilizer. Tutaj mam stary kluczyk. Muszę wyjąć immobilizer i w specjalny sposób go zainstalować, bo no trzeba tak przykładać bardzo, bardzo specyficznie, żeby odpaliło Doblo. Także już zostało niewiele napraw. Klocki, skrzynia, tam uszczelnienie, sprzęgło, rozrząd i można jechać. No dobrze, wyjąłem immobilizer, jest w takim zawiniątku i w nowym kluczyku muszę nawiercić otwór. Właśnie gdzieś tutaj, żeby immobilizer umieścić, bo inaczej bardzo ciężko się odpala. Tak sobie tutaj zaczepiłem, dobrze się trzyma. Już wywierciłem mały otwór, zaraz go powiększę większym wiertłem i przymierzymy immobilizer. Immobilizer siedzi i teraz wezmę taki specjalny klej do plastiku i go zakleję z dwóch stron, żeby nie wypadł. Tak to wygląda. Profesjonalnie. No i kluczyk jest, działa, ale i tak będę musiał ten drugi nosić ze sobą, bo tym otwieram drzwi do auta. Także dwa kluczyki, ale to nie problem. Kolejna paczka, a w niej sprzęgło. Niby wszystko fajne, ale opakowanie zamoczone, to mi się nie podoba. Ale pomimo mokrego pudełka, części były w folii bąbelkowej, także wszystko w porządku. Firmę Luk zamówiłem. Takie sprzęgło. Elegancko, to chyba łożysko oporowe. Wszystko git. Dzisiaj zostawiam Doblo tutaj w serwisie. Będzie robiona skrzynia, uszczelniacz i wymiana sprzęgła.
Że przy wahaczach wtedy te dwie gumy.
Tu chodzą i z tamtej strony też. No
Z dwóch stron i końcówki drążków.
i te dwie końcówki drążków.
Doblo nie działa, także na rowerze podjechałem do paczkomatu i odebrałem tutaj prawdopodobnie rezystor dmuchawy. No to zobaczmy, co to jest. Tak jest, rezystor, opornik do dmuchawy do Doblo. Kładę obok odmy, bo na te części przyjdzie jeszcze pora. Znalazłem, kochani, termostat. Kiedyś kupiłem do Doblo, nie wymieniałem. Także teraz jak mechanik wymieni mi rozrząd, to wymieni też termostat na nowy. A tutaj zamówiłem końcówki drążków i wymienię i zrobię geometrię, żeby nic nie ściągało, bo teraz delikatnie ściąga i może przez to te hałasy. Kolejna paczka przyszła, prawdopodobnie tarcze i klocki. No i wszystko się zgadza, tarcze, klocki, zaraz wam pokażę, jak wyglądają bez tego opakowania. Nowiutka tarcza, nowiutkie klocki. Nie ma to co za bardzo tutaj komentować, niebawem wymieniam. Jak zauważyliście, moi drodzy, w tym filmiku kilka napraw już zrobione, a ile dokładnie i czy jestem pewny, że auto sprawdzi się przez kolejne pół roku na wyprawach, na najważniejszym sezonie tak naprawdę w moim życiu, jeżeli chodzi o poszukiwania wykrywaczy metali, rzeczy współczesnych na plażach i w kąpieliskach. Czy jestem pewny? Oceńcie sami. Przeczytam wam, pozwoliłem zrobić sobie teraz listę rzeczy, które wymieniłem w Doblo w ostatnim czasie, wcześniej i ile mniej więcej mają czasu. I teraz tak, nowe części maksymalnie do 3 miesięcy, czyli wymieniłem od grudnia tak do marca mniej więcej. Łączniki stabilizatora tyłu, sworzeń wahacza prawy, tarcze plus klocki w przyszłym tygodniu wymieniam. Przegub z prawej strony, półoś lewa i uszczelnienie półosi. Lewe łożysko plus piasta. Nowe świece. Nowy olej plus filtr oleju. Sprzęgło plus olej w skrzyni biegów. Opornik dmuchawy, odma, kompletny rozrząd, też w przyszłym tygodniu wymieniam, sonda lambda i sprawdzenie całego auta komputerem, tuleje wahacza też wymienię, zbiornik na gaz w zeszłym roku był wymieniany, legalizacja po 10 latach, był zbyt bardzo zardzewiały, także jest nowy zbiornik, całkowicie nowy na gaz. Stacyjka. Nowa stacyjka, przełożony immobilizer, wszystko hula oraz wycieraczki. Do 12 miesięcy, czyli rzeczy, które wymieniłem w ciągu ostatniego roku. Poza tymi, które tutaj wymieniłem. Opony z przodu Mają 2 lata, z tyłu są nowe, z tyłu tylne kupiłem w zimie. Silnik na ten moment ma 210 tysięcy kilometrów przebiegu. Dlaczego tyle? Bo poprzedni silnik padł przy 355 tysiącach kilometrów i kupiłem silnik z przebiegiem 137 tysięcy. I wszystko wskazuje, że miał rzeczywiście tyle, no bo naprawdę wszystkie naprawy, każdy mechanik mówi, że super silnik i tak dalej, także 210 tysięcy realny przebieg. A poprzedni 355, więc teoretycznie ten powinien jeszcze 150 tysięcy przejechać, czyli jakieś 5 lat, nie? Żeby się zatarł jak w tamtym, tylko że w tamtym troszeczkę nie wiedziałem, rzadziej olej zmieniałem, o ten już dużo bardziej dbam. Regenerowany rozrusznik rok temu wymieniłem, macie to na filmie. Filtr powietrza, amortyzatory z przodu i z tyłu. Uszczelkę pokrywę zaworów też jest na filmie. Łożyska z tyłu. Chłodnica plus przewody chłodnicze ma mniej więcej 80 tysięcy kilometrów na ten moment, bo też chłodnica w Doblo padła. Sprężyny przód plus gniazda sprężyn też mają około 80 tysięcy, no bo jedna sprężyna pękła, były też wymieniane. Kompletny wydech też ma 80 tysięcy, czyli jakieś 3,5 roku. Czujnik położenia wału też był wymieniany. Filtry gazu plus wtryskiwacze od gazu w zeszłym roku wymieniałem za ponad 400 zł, także nowe wtryski do gazu po 200 tysiącach kilometrów też są. I teraz inne rzeczy, które wymieniłem we Fiacie kiedyś tam, ale są wymienione i są dość ważne. Wszystkie poduszki silnika zostały wymienione, odbojniki amortyzatorów na tył, sterownik silnika. Kiedyś padł sterownik silnika, na dwóch cylindrach wracałem 500 km, dlatego między innymi też stary silnik się zatarł. Także sterownik silnika, stary sterownik jest naprawiony i działa. I mam z nowego silnika nowy sterownik, także jak stary by mi na wyprawie padł, przekładam nowy i wszystko działa. Na obydwu jeździłem, obydwa działają, także jest super. Zbiornik płynu chłodniczego też był wymieniany, bo kiedyś padł. Zbiornik płynu od spryskiwaczy też kiedyś padł, jest wymieniony. Mechanizm szyby lewej od strony kierowcy też wymieniłem. Lewe lusterko w zeszłym roku wymieniłem. Progi mi zrobił Łukasz z zabezpieczeniem antykorozyjnym. Prawy błotnik był wymieniany podczas tam stłuczki małej, także prawy błotnik jest nowy. Lampy z przodu też mi Łukasz wymienił. Drzwi przesuwne prawe też były wymieniane. Oraz rolki też wymieniłem. I gałka zmiany biegów, czyli cały tutaj ten wichajster z obudową i całe w środku, tam są takie plastiki, cięgna, to też było wymieniane. Także jak widzicie, no napraw w Doblo było wpakowanych tyle, no że praktycznie nie wiem, czy jest jakaś część, która nie była wymieniana. No i teraz, widząc te wszystkie naprawy, widząc ile nowych części, ile pieniędzy wpakowałem, powiedzcie, czy sądzicie, że Ja się stresuję, że będę za granicą i mi coś się w Doblo stanie. To jest rzecz mechaniczna, w każdym aucie może się coś stać. Ale na ten moment, jeżeli chodzi o mechanikę, ja jestem naprawdę bardzo, ale to bardzo spokojny. Jak się coś stanie, będę robił live'a, będziemy dochodzić, ja będę miał zawsze narzędzia z sobą, bo chcę wyjechać na długo za granicę, więc będę przygotowany na wszelkie możliwe ewentualności. Mam też widzów w różnych stronach świata, także zawsze mam nadzieję, że w razie jakiejś awarii podpowiedzą, coś pomogą. Także od strony mechanicznej ja mówię, ja się Doblo w ogóle nie przejmuję. Teraz mogę się wreszcie zabrać za zabudowę. I w następnych odcinkach poza wyzwaniem zobaczycie, jak stopniowo przebudowuję całego Fiata, przygotowuję do wypraw na ten sezon. A tymczasem, moi drodzy, w tym odcinku to już wszystko. Od A do Z. Wiecie wszystko, Doblo, jak został naprawiany, ile pracy, ile serca włożyłem w to auto. No ale mówię, to jest mój pierwszy samochód, który kupiłem w roku 2012 i jakoś jeszcze go nie zamierzam <laughs> zmieniać. Tyle, kochani, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!